E, Mateusz Borek ze mną. Mateusz, e, no jesteśmy po, po gali, po wielkich grzmotach. Faktycznie były wielkie grzmoty na nowojorskim Queen, w nowojorskim Queensie. Jak, jak podsumujesz tą galę?
Myślę, że dla kibica gala fajna, bo było sporo emocji, pewnie też niespodziewanych rozstrzygnięć, także ja dzisiaj zetknąłem się też z troszeczkę innym, zdecydowanie bardziej żywiołowym sposobem kibicowania, bo nawet jeśli tutaj nie było tłumów, tylko kilkaset osób, z racji jakby pojemności tego miejsca, to bardzo mi się podobała atmosfera, e, żywo reagująca publiczność, widać, że Polonia chce oglądać Polaków. Wiadomo, że no dzisiaj ciężko sobie wyobrazić, żeby tutaj e, była to publika, powiedziałbym, liczebności jak na walkach Andrzeja Gołoty, Tomka Adamka czy, czy nawet Adama Kownackiego. No, trzeba to wszystko wypracować, zbudować powolutku, z gali na galę. Za pierwszym razem pięćset, potem siedemset, potem tysiąc. No nie ma innej drogi. Trzeba to po prostu dbać o to, o ten produkt. A myślę, że emocji było sporo i jest na pewno to jakiś tutaj taki kamień węgielny do tego, żeby wspólnie z Łukaszem, także z Prime Promotions coś starać się zbudować w następnych miesiącach i latach. No na pewno szalenie trudny wieczór, przykry dla Kamila Łaszczyka, bo sądzę, że sobie nie wyobrażał, że przyjedzie z rekordem trzydzieści dwa zero i, i przegra tak szybko przed czasem z Vasquezem. No, wybierali z trenerem, akceptowali tego rywala, którego zaproponował matchmaker, więc no coś tutaj nie zagrało, prawda? Dzisiaj chyba jest taki czas przede wszystkim dla samego zawodnika, dla trenera, żeby sobie usiedli, przeanalizowali, wyciągnęli jakieś wnioski, poszukali przyczyn tej porażki. Jeśli chodzi o inne walki, to myślę, że na pewno najłatwiejszego rywala miał Runowski, rywal z Afryki, który było widać, że w pewnym momencie już nie chciał boksować, zawodnik z niższej kategorii wagowej, więc no też było widać, że Przemek nie jest w najwyższej formie i, i, i myślę, że też rozsądnie akurat zrobił i rozsądna to była decyzja, żeby nie zabierać zawodnika do walki z wyższej półki, bo, bo mogłyby być duże problemy. Jeśli chodzi o Piotrka Łącza, no wiem, jaki on ma styl. Eksplozywny i w zasadzie jest takim zawodnikiem nastawionym od pierwszego gongu do tego, żeby rywala zmiatać z ringu. Jak to się nie udaje, bo ktoś to przetrzyma, no to, to zdecydowanie w następnych rundach jest, jest trudniej, no bo on jest zawodnikiem jakby zorientowanym na knockout i, i po prostu taka dzisiaj myślę dla niego też cenna lekcja, że nie zawsze się to będzie kończyć w pierwszej, drugiej, trzeciej rundzie. Za chwilę przyjdą mocniejsi rywale, którzy potrafią cios przepuścić, który, którzy widzą, którzy skontrują, yy, którzy mają plan i, i, i na pewno no Piotrek tutaj po prostu musi pracować, no musi, musi sparować z coraz lepszymi zawodnikami, musi się mierzyć coraz z lepszymi zawodnikami, nie ma innej drogi, żeby, żeby dojść do, do zdecydowanie wyższego poziomu. No i też myślę, że bardzo dobry main event, szalenie emocjonująca walka Maćka z Montgomerym, który w ostatnim pojedynku, tylko przypomnę, że wygrał z rywalem o rekordzie dwanaście zero przed czasem, wcześniej na punkty przegrał Z Nelsonem osiemnaście zero, rywal sklasyfikowany na piętnastym miejscu na BoxRecu kategorii średniej. Rywal niewygodny, rywal e, może nie do końca poukładany pięściarsko, ale widać, że tak. Po pierwsze miał fajny timing, po drugie naturalnie silny, świetne warunki fizyczne. Tak oglądaliśmy razem z Tomkiem Adamkiem tę walkę. Ja mówię, Tomek, no on jest z twojego wzrostu, sto osiemdziesiąt dziewięć centymetrów wzrostu i, i chłopak robi siedemdziesiąt dwa kilogramy. Widać, że Maciek odczuwał te ciosy na dół. Dobrze, że nie ponowił takiego ataku po, po tych deskach e, rywal. No, widać było po Maćku, że po prostu te ciosy, które odczuł na dół, spowodowały, że już boksował trochę inaczej, to znaczy bardziej zachowawczo, już szukał więcej klinczu, już nie chciał się wjadać, wdawać w wymiany, już nie funkcjonował ten podwójny lewy prosty. To też wynikało z tego, że po prostu za chwilę spuścił te łokcie, żeby chronić doły, więc no też myślę, że bardzo cenne doświadczenie dla Maćka, walka, która go gdzieś trzyma w rytmie, trzyma go w rankingu. Yy, powiem tak, z punktu widzenia faworyta i, i rywala, jakiego szuka Maciej Sulęcki, dla niego idealny scenariusz, bo ktoś obejrzy tę walkę z obozu rywala i powie, leżał na deskach, walka wyrównana, miał słabsze momenty, kryzysy, no może dzisiaj brakowało takiego błysku, przede wszystkim troszkę szybkości chyba i, i tych ciosów na dół. No i, i to jest być może szansa no właśnie na fajny pojedynek, na, na bardzo dobry payment dla, e, dla Maćka Sulęckiego.
No mówi się, że Maciek i, i Łukasz e, i Maciek Sulęcki mówią, że jesienią no, szykują dużą walkę dla, dla Maćka. No po tym, po tym co, co zobaczyliśmy tego wieczoru, to nie jest za wcześnie. Mówi się, że on, że on już w tej wielkiej piątce.
No, Maciek już nie ma czasu. Maciek myślę, że Maciek myślę, że pokazał, że potrafi boksować na najwyższym poziomie, jak chociażby starcie z Jacobsem. Pamiętamy później też trudna walka z Andrade. Yy, fajna walka do oglądania z Rosado, więc no to nie ma na co czekać. On ma trzydzieści pięć lat, więc po prostu musi się zgadzać garza i, i Maciek po prostu jest zawodowcem, z tego żyje i zdaje sobie sprawę, że no, takie wyzwania trzeba błyskawicznie brać. I, i mam nadzieję, że po tej walce taka, taka propozycja się dla Maćka pojawi.
Dziękuję bardzo.